Jesteśmy z Marcinem Różalskim przed galą K S W dziewiętnaście. Marcin, zanim zacznę pytać cię o twoją podopieczną, która startuje na poju-, pojutrze na gali, nie, jutro na gali, e, chciałem ci zadać parę pytań o takie twoje normalne, teraz codzienne życie. Po pierwsze, jak ci się układa teraz po twoim występie w głównym, w walce wieczoru na K S W osiemnaście?
To znaczy, wiesz, e, życie, moje życie nie jest w ogóle, moje życie nie jest normalne, zacznijmy od tego, prowadzę nienormalny tryb życia. E, życie układa się, powiem ci szczerze, cieszy się, cieszy mi się morda bardzo, jak już, wiesz, jak już to wszystko ucichło. Jestem osobą, która raczej nie przywykła do rozgłosu yy, na jej temat, do, wiesz, do, do, do takiego yy, jakiegoś szumu wobec mojej osoby. No aczkolwiek przez to, że jestem osobą yy, uważaną przez z, większość, większość, większość ogółu ludzi za kontrowersyjną, jako że właśnie walka była walką wieczoru, no to niestety ten szum był. Nie pasowało mi to bardzo, no ale no już na szczęście jest po i cieszy mnie to bardzo.
Mhm, ale tak jakby twoje życie jakoś się zmieniło teraz, coś? Ja nie mówisz jakieś nie wiadomo sukces.
Nie, no, no, no nie, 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 nie zmieniło się, po prostu wiesz, no, yy, jako, że jestem związany z Federacją K S W kontraktem i jest to no, najlepsza federacja w Europie, jedna z większych na świecie, yy, i wiesz, i medialnie jest nagłośniona ta federacja, wszystkie gale są, wiesz, bardzo, bardzo, wiesz, medialnie pokazywane. To normalne, że no i, no i pysk jest mój w jakiś sposób przedstawiany, jestem bardziej rozpoznawalny przez ludzi, no i można powiedzieć, że wiesz, więcej jest czegoś takiego, że y, ludzie podchodzą. Jest to miłe na pewno, jeżeli ktoś, wiesz, na przykład byłem gdzieś tam y, w drugim końcu Polski, idę sobie ulicą i chłopak chodzi, Różal? A ja mówię, gdzie? On mówi, nic, wiesz, złoży mi gratulacje, że ładna walka, życzy mi sukcesu, wiesz, i takie są miłe i fajne takie, takie, wiesz, takie, takie, takie sytuacje, naprawdę doceniam to.
Mhm. A powiedz, bo teraz pojawiła się taka plotka, że masz walczyć gdzieś w Rosji. Czy mógłbyś powiedzieć, że to jest prawda? Czy szykujesz się do tego występu?
To znaczy, to nie jest plotka, jest propozycja, yy, zgłosił się yy, jeden z promotorów do Maćka i do Martina, przedstawił ofertę, że yy, w Rosji ktoś tam robi galę, jest zainteresowany tym, żebym zawalczył u nich. Maciek to z Martinem z mną skonsultowali. Ja oczywiście się zgodziłem. Yy, przedstawiliśmy, Maciek przedstawił warunki, na jakich yy, podejmę tą walkę. No i jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to za prawdopodobnie dwa tygodnie będziemy lecieć do Władywostoku.
No, już za dwa tygodnie. A powiedz, teraz właśnie byłeś w cyklu treningowym, czy odpuściłeś te treningi tak, jak planowałeś?
To znaczy, wiesz co, byłem w cyklu treningowym, bo nie mogłem za długo wytrzymać bez, wiesz, bez treningu. To już nie chodzi o to, że tak jak ktoś będzie gadał, że nie może być bez adrenaliny, nie może być, ja po prostu muszę być w jakimś W stopniu, wiesz, w jakimś cyklu treningowym, ponieważ jak yy, ostygnę, wszystko mi się zastoi, to mam bardzo ciężko się rozruszać, no bo niestety już no, zużycie materiału jest u mnie bardzo duże, strasznie doskwierają kontuzje, chciałem się ponaprawiać troszeczkę, ale no niestety są rzeczy, których yy, jeżeli ruszę, no to już praktycznie mnie to wyłączy całkowicie z, ze startów, bo yy, sam zabieg, rehabilitacja, to będzie około roku, półtora, zanim dojdę do siebie, także no nie ma czasu na to.
A powiedz coś więcej o przeciwniku, już masz konkretnego przeciwnika przedstawionego przez...
To znaczy, znam przeciwnika, nie znam jego nazwiska, nie umiem nawet powtórzyć. Eee, zawodnik bodajże, z tego co pamiętam, ma około dziesięciu walk. Eee, dobry zawodnik, z tego co oglądałem jego walki, solidny zawodnik, bije się, mocno bije, silny fizycznie. Eee, większość walk toczy raczej w stójce, także też mi to bardziej pasuje. No i, no i tyle, co o nim mogę powiedzieć.
Jeszcze jedno pytanie, na karcie walk to będzie wysoko umieszczone, nisko?
Szczerze nie mam pojęcia i szczerze to mm, w ogóle mi nie zależy na tym, że i, i, i nie podchodzę do tego, jak to będzie przedstawiane. Jest oferta walki, dobrej walki, yy, dobry zawodnik, yy, dobre pieniądze, no i trzeba się bić.
No w porządku, w takim razie teraz może trochę o Marcie Chojnowskiej, która będzie, będzie się jutro biła. Powiedz, czy jesteś zadowolony z jej, jako trener, z jej przygotowań, które miała, czy udało wam się jej dostarczyć odpowiednich jakichś tam sparring partnerów, czy partnerek, to będzie na pewno o wiele ciężej?
To znaczy, wiesz co, powiem ci tak, ja Martę ogólnie prowadzę, jeżeli chodzi o jej karierę w K jeden, w boksie tajskim od początku. Ona wcześniej startowała w judo, w sandzie, w kickboxingu, u, w innych klubach trenując i gdy zacząłem, wiesz, ją prowadzić, także ja widzę u niej postęp, rozwój i progresję we wszystkim. Forma, w jakiej jest w tej chwili dla mnie, odkąd z nią pracuję, jest formą życiową. Siłowo bardzo silna jest, wytrzymałościowo, kondycyjnie, no życiowa forma jest. Jeżeli chodzi o sparingi, no, no niestety u mnie, jako że M M A w ogóle jest bardzo młodą dyscypliną, jeżeli chodzi o, u mnie w klubie, przez to, że ja zacząłem w tym startować. Dwa, ogólnie mało dziewczyn mam w ogóle w boksie tajskim czy, czy w sportach stójkowych. No to Marta musiała niestety trenować i sparować głównie z chłopakami. Chłopacy są no, genetycznie silniejsi od niej. Wagowo było dużo, cię, znaczy dużo ciężsi, tak no pięć, sześć, nawet do dziesięciu kilo było różnicy. Ale no dawała sobie naprawdę z nimi radę, poddawała ich, yy, odbiegała od nich siłowo, ale nie tak, jakby to można było sobie wyobrażać, że bardzo by odbiegała. Także no sądzę, że tutaj akurat w tej kwestii jest bardzo dobrze przygotowana.
A mam takie wrażenie, że właściciele K S W oczekują tak po cichu, że ta walka odbędzie się raczej w stójce, no bo zawodniczki z takim backgroundem, ale czy Marta jest gotowa na przeniesienie walki do parteru i przede wszystkim czy myślisz, że będzie miała na to ochotę?
To znaczy wiesz, ja sądzę, że to Wszystko wyjdzie w prime, jak to się mówi, tak? Walka, walka toczy się swoimi prawami i gdy będzie możliwość sprowadzenia walki, to na pewno będzie jedna dążyła do sprowadzenia i druga, ponieważ yy, Paulina Suska ma yy, jakieś tam walki w M M A, prawda? Także nie jest jej to obce. Znowuż yy, Marta walcząc, yy, nawet ostatnio z Pauliną Suską walcząc yy, na, w gali na zasadach Sandy, bez problemu sprowadzała ją do parteru, także no to wystarczy troszeczkę w tym parterze popracować, a z tego mówię, tak jak Marta się przygotowała, naprawdę w parterze sobie radzi, bardzo, bardzo yy, zrobiła duże postępy, jak chodzi o walkę o parter yy, i, i siłowo, i kondycyjnie, i, i taktycznie, także no sądzę, że nie będzie najmniejszego problemu.
A taka ostatnia kwestia i moim zdaniem jedna z najważniejszych to jest odbiór publiczności. Jak myślisz, jak na Atlas Arenie, czy zobaczymy jakieś takie chamstwo na tych trybunach, przewidujesz? Czy Marta jest na to przygotowana w ogóle?
Wiesz co, ja ci powiem tak, Marta przede wszystkim yy, Marta jest kobietą, jest kobietą, jak Marta to odbierze, to może wiedzieć tylko Marta. Ja, biorąc pod uwagę osobą i typem, jakim jestem, staram się, żeby jak chodzi o podejście ludzi do mojej osoby i takie te wszystkie takie prucie się i jakieś takie kurwa zachowania tych, tak jak tych hejterków, staram się, żeby ze mnie brali przykład, żeby po prostu chuj na nich wykładali i cisnęli z nimi, bo jeżeli my nie będziemy z nimi cisnęli, to nikt nie będzie, oni będą się czuli silni, nie? Trzeba z tymi kurwami cisnąć i dusić ich w zarodku. I staram się tego nauczyć moich zawodników i to staram się przekazać Marcie, że Marta była twarda, miała kurwa taką, wiesz, w sobie siłę, żeby chuj na nich wykładała. Jak zostanie odebrana walka? Yy, szczerze, nie interesuje mnie to w ogóle. Jeżeli chodzi o, o mnie, żebym się zastanawiał, czy będzie dobrze, nie interesuje mnie to w ogóle. Walczy moja zawodniczka, która poświęciła swoje życie dla sportu. Mając tam ileś lat, wchodzi w M M A, tak? Yy, będzie toczyła jedną z yy, pierwszych walk kobiet, tak medialnie nagłośnioną, bo dziewczyny wcześniej walczyły, prawda? Ale nie było to tak nagłośnione jak teraz dzięki Federacji K S W. Także jest to w chuj yy, wielkie wydarzenie, jak chodzi o M M A, jak chodzi o walki kobiet, ogólnie walki kobiet we wszystkich sportach. I nie interesuje mnie, jak to ktoś kurwa odbierze. Ja to odbieram zajebiście, nie? Moja zawodniczka walczy, walczy z drugą zajebistą zawodniczką dla najlepszej federacji i mnie to cieszy w chuj, nie? A jak to odbiorą ci, którzy się tym interesują, którzy szanują pracę zawodników, nie, nie, nie kategoriami kobieta, mężczyzna, tylko zawodników, to będą cali, wiesz, uznania dla nich i, i na pewno będą wiwaty i ten, a kto jest kurwa cymbałem i nie potrafi tego docenić i się zna tylko na dubaniu w dupie i wąchaniu swoich palcy, no to będzie, wiesz, jak do tego podchodził.
Jeszcze takie ostatnie pytanie. Marta walczyła na Kings of Sanda z Pauliną już, ale miała też te walki za, za granicą w M M A i czy udało wam się dotrzeć do tych walk i jeżeli tak, to czy, jakby się ocenił?
Co nie, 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 nie. Yy, Tak, Paulina Suska ma y, walki w M M A, prawda? Ale nie podchodzę do tego w ten sposób, że dzięki temu, że ma walki w M M A, na starcie staje y, z lepszej pozycji niż Marta. Nie podchodzę do tego w ten sposób. Jest dużo takich sytuacji, nawet sam na, na, na własnym garbie już to się przekonałem, walcząc y, na początku swojej tam pseudokariery w boksie tajskim w K jeden, dostawałem zawodników, którzy mieli po dwadzieścia, po trzydzieści, po pięćdziesiąt walk, prawda? I, i, i to naprawdę nie robiło na mnie żadnego wrażenia. Wchodziłem i ich nokautowałem. Nawet biorąc pod uwagę moją ostatnią walkę na K S W osiemnaście z Valentinem Overeemem, gdyby czegoś nie zabrakło, gdybym nie był za bardzo pazerny, gdybym troszeczkę miał więcej może, yy, nawet nie chodzi o walki, doświadczenia, tylko zwykłego treningowego, żeby ktoś mi dobrze podsunął, ja bym go poddał, prawda? Mimo że miał pięćdziesiąt walk, a ja mam za, zaledwie, no w, tej, w tym momencie mam trzy, zaledwie dwie walki, i to też nie, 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 nie na pełnym dystansie, prawda? Także nie podchodzę do tego w ten sposób. Yy, Marta jest, yy, nie chcę mi się używać słowa wojowniczka, no jest barbarzynką, tak samo jak ja, pochodzi z tego samego plemienia, jemy ten sam chleb, tak samo, tak samo żyjemy, tak samo trenujemy. Po prostu przyjęła tą walkę, wejdzie, zrobi swoje i wiesz, i, i o to w tym wszystkim chodzi.
Dobra, to dzięki i życzę tobie i twojej podopiecznej jutro dobrego humoru, że tak powiem.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dzięki.